Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym 70. już odcinku spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, za co tak naprawdę kochamy Prawo i Sprawiedliwość, w sensie partię, który polityk się wścieka, bo wygląda jak Kubuś Puchatek i dowiemy się w obietnicę, którego polityka wierzą Polacy. Będzie też o tym, jak rozpoznać wściekłą teściową i kolejny raz wyruszymy w szaletową podróż po świecie. Nim zaczniemy, przypominam o subskrybowaniu i wspieraniu Witam na portalu buycoffee.to, link w opisie odcinka. Przypominam też o wyzwaniu dla Was, jak dobijemy do 8000 na moim Instagramie, 8000 obserwujących, to robimy Q&A. Przypominam konto Orlos Antos na Instagramie. I co? No i zaczynamy, no już się nie denerwuj tak, usiądź wygodnie. Oglądaj, człowieku, no już bez przesady. Jak wiadomo, Jarosław Kaczyński i jego gang cebulaków uwielbiają wręcz nowe wyzwania, stąd ministrowie są mianowani tak, aby nie do końca znali się na dziedzinie, którą będą zarządzać, stąd pomysł na przykład, żeby ministrem edukacji został Przemysław Czarnek, prawnik, czy ministrem rolnictwa pan Kowalczyk, który jest z wykształcenia matematykiem. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz przyszedł czas, proszę Państwa, na nowe wyzwania. I PiS założył sobie TikToka, zresztą ja również, więc zachęcam do obserwowania. W każdym razie na TikToku PiSu, jak do tej pory normalnie wiadomo, głównie pomawiano Tuska. No, na wieki wieków Tusk. Jednak teraz pojawiło się nowe nagranie, na którym Radosław Fogiel zwraca się do młodych użytkowników aplikacji, sugerując, że ci krytykują PiS, ale zupełnie nie wiedzą dlaczego i że cała ich wiedza na temat działań partii bierze się z utworów Maty, w związku z czym zaprosił użytkowników do komentowania nagrania i próby odpowiedzi na pytanie, za co tak naprawdę nienawidzą PiSu. Sporo osób zauważa, zresztą słusznie, że to dziwny pomysł na początek dyskusji zarzucenie rozmówcy, że nic nie wie, no ale okej. Tak jak pan Fogiel sobie życzył, tak też się stało i społeczność aplikacji zaczęła komentować i opisywać, za co PiSu nie lubią. No i chyba faktycznie PiSu nie lubią, bo pod nagraniem pojawiło się prawie 11 tysięcy komentarzy, w których użytkownicy jadą z PiS-em jak mama ginekolog ze służbą zdrowia. No lekko nie ma. Przeczytam Państwu moje dwie ulubione odpowiedzi na pytanie o to, za co tak naprawdę nienawidzisz PiSu.
Chciałbym dostać tak łatwe pytanie na maturze. Za majonez Winiary po 26 zł.
Wiele osób napisało, że za upolitycznione sądy, za zrobienie z TVP machiny propagandowej, za fatalne podejście do szkolnictwa, za ograniczenie praw reprodukcyjnych, za inflację, za odwrócone rozgraniczenie państwa od kościoła, za socjal, ustawy uderzające w wolność, za to, że w Polsce strach być w ciąży, za podatki od wszystkiego i rozdawanie pieniędzy, za to, że po 8 latach rządów nadal wszystko jest winą Tuska, za fajne komentarze pod tym nagraniem i za brak dobrego doradcy od PR-u, skoro tego rodzaju TikToki wychodzą na światło dzienne. Pan Fogiel twierdzi, że to było świadome działanie i spodziewał się takiej fali hejtu i że dzięki niemu mają lepsze zasięgi na TikToku. No można powiedzieć, może i każdy zobaczył, jacy jesteśmy beznadziejni, ale za to przynajmniej każdy to zobaczył.
Dziwne, że nie zaczął tłumaczyć, że ten hejt to wszystko to wina Tuska, ale tak to już jest z tymi politykami, że potrafią się w wytarzać i wmówić swoim wyborcom, że są czyści. Pomyślałem, że w programie tutaj dzisiaj się zastanowimy troszeczkę, żeby było mniej hejtersko, a bardziej sympatycznie nad tym, za co z kolei kochamy PiS. No i zapraszam do sekcji komentarzy. Ja na przykład kocham PiS za te. TVP Kultura. Nie. Dużo ludzi się pyta, dlaczego mam taką fryzurę, no to już wiecie. Za co kocham PiS, tak. A teraz czas na witaminki. Dobre i dla chłopca, i dla dziewczynki, i nawet dla tego gościa, co ostatnio przegrał z Najmanem. Serdeczne gratulacje, proszę pana. Jest pan w tym momencie najgorszy w kraju. Także gratulacje. Rodzina. O relacjach z teściowymi można by wiele powiedzieć, przeważnie jednak zdaje się, że są to trudne relacje, no ale jeżeli zastanawiacie się, jak sprawdzić, czy teściowa faktycznie was nienawidzi, albo czy jednak skrywa swoje prawdziwe uczucia i nawet w pewnym sensie was szanuje, no to jest na to sposób. Jak podaje Gazeta.pl, najlepiej spojrzeć teściowej prosto w stopy. <clears throat> To właśnie tam jest cała prawda wypisana. Według autorki tego jakże inteligentnego artykułu, jeżeli teściowa patrzy wam w oczy, ale jej stopy odwracają się na zewnątrz, to znak, że was nienawidzi i najchętniej by uciekła. Autorka zwróciła zresztą bardzo słusznie uwagę, że jeżeli teściowa potrząsa nogami, to bardzo odkrywczo oznacza, że się niecierpliwi. Jestem pod wielkim wrażeniem tego tekstu premium. Polecam wszystkim przeczytać, bo wiele ciekawych rzeczy można się dowiedzieć. Jest długi, ale za to głupi. Gorzów. Było już koszenie piasku i śniegu w Warszawie, chodniki donikąd czy znaki drogowe, które uniemożliwiały przejście pod nimi, drzewa, które rosną na środku drogi, czy zakaz jazdy rowerem z wyraźnym zaznaczeniem, że zakaz ten nie dotyczy rowerów. Teraz do zawodów dołączył Gorzów, proszę Państwa. 19 marca przy ulicy Borowskiego odbyło się malowanie pasów oznakowania poziomego i część pasów została namalowana na piasku. Jazdnia w tym... Jazdnia. Baciuś. Jezdnia w tym miejscu nie została z niego oczyszczona przez odpowiednie służby po zimie. Panowie mieli namalować, to namalowali. Wszystko się zgadza, dobrze jest. Kultura. Ostatnio była największa latryna w Polsce i na świecie. Teraz czas na największą toaletę na naszej planecie. W Chinach, proszę Państwa, w mieście Chongqing. No, znajduje się toaleta mieszcząca się na powierzchni aż 3000 m2 i na aż 4 piętrach. Mogłoby się wydawać raj, można biegać z pitokiem i oznaczać teren, czy przykucnąć na środku i sprawdzać, czy jest dobre echo. Problem jednak w tym, że w środku znajduje się ponad 1000 pisuarów i niemal każdy jest inny, od głów krokodyli po takie, które udają ludzkie pośladki. Widziałem, że różne rzeczy ludzie z nimi robią. Do tego łatwo się w budynku zgubić. No i co najważniejsze, w mieście żyje 9 milionów ludzi, A w aglomeracji około 32 miliony, więc kolejki mogą być delikatnie mówiąc ciężko <laughs> strawne. Film. I a propos Chin i okolic, to w Hongkongu właśnie odwołano pokazy horroru, w którym Kubuś Puchatek zamiast miodku jest żądny krwi, a prosiaczek jest najzwyklejszym w świecie zwyrodnialcem. Dlaczego? No a dlatego, że od wielu, wielu lat świat memiarzy sugeruje, że pyszczek Kubusia Puchatka jest niezwykle podobny do pysia chińskiego przywódcy Xi Jinpinga, co mu się bardzo nie podoba. W związku z tym wielu Chińczyków próbujących ominąć cenzurę nazywa go właśnie Kubusiem Puchatkiem. Jak wiadomo, humor jest największym wrogiem dyktatorów, no a horrory na podstawie bajek to już <laughs> w ogóle nic, tylko puścić suwenira w gacie. Do widzenia. Lasy państwowe. No parę dni temu odbyła się w Sejmie konferencja prasowa przedstawicieli Lasów Państwowych i Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Na wszystko w celu obrony polskich lasów, wiadomo przed kim. Przed Niemcami, no normalnie. Mówiono o tym, że Unia Europejska chce przejąć kontrolę nad polskimi lasami i że z Puszczy Karpackiej znikną w tym roku aż 262 stare drzewa. No i tu pojawił się swego rodzaju ząg, bo na pytanie dziennikarki o wycinkę w Puszczy Karpackiej, że no jak to tak, niektóre z tych drzew przecież pamiętają rozbiory. Dyrektor Lasów Państwowych wyraził się jasno i klarownie, że taka puszcza nie istnieje i pani redaktorka sobie ją po prostu wymyśliła. Minister Klimatu i Środowiska pan Siarka równie ochoczo zaprzeczył istnieniu takowej puszczy. Tymczasem dziennikarka szybko sprawdziła na telefonie i nawet na oficjalnej stronie Lasów Państwowych istnieje zakładka Puszcza Karpacka. No i właśnie, o co tu chodzi? Otóż ta nieistniejąca Puszcza Karpacka to 313 tysięcy hektarów lasów, które faktycznie zgodnie z Państwowym Rejestrem Nazw Geograficznych nie funkcjonują jako Puszcza Karpacka. To znaczy nie ma takiego pojęcia jak Puszcza Karpacka w tym rejestrze. Jednak kiedy już skorzystamy z banku danych o lasach prowadzonego przez Lasy Państwowe, Puszcza Karpacka, choć nie istnieje, to się pokazuje wyraźnie na mapie i ten teren już jest wyraźnie opisany w Encyklopedii Lasów Państwowych jako Puszcza Karpacka. W jej skład wchodzą parki narodowe jak Tatrzański czy Bieszczadzki. Szanowny pan premier Morawiecki już 2 lata temu zapowiedział powiększenie polskich parków narodowych, ale jak do tej pory nic nie zrobił w tym temacie, ale za to zaplanował wycinkę ponad 5000 drzew spełniających kryteria pomników przyrody. To znaczy nie on, a Lasy Państwowe, ale wiadomo, kto tu jest szefem. W każdym razie może Puszcza Karpacka jeszcze do niedawna istniała, ale już po prostu ją wycięli i stąd całe nieporozumienie. Internet. Elon Musk to człowiek, którym muszę przyznać, jeszcze się nie zainteresowałem. Wiem, że jest bogaty, jego dzieci mają dziwne imiona i nie wiedzieć czemu ma powodzenie u kobiet, czyli trochę jak Michał Wiśniewski. To wszystko, co wiem. Teraz jednak człowiek ten niezwykle mi zaimponował, bo okazuje się, że jako szef Twittera zarządził właśnie, że każdy interesant, który napisze na adres mailowy biura prasowego Platformy, otrzyma automatyczną odpowiedź w postaci emotikonki przedstawiającej Odchody. Można powiedzieć, że ta emotikonka doskonale prezentuje obecną sytuację aplikacji, bo względem poprzedniego roku Twitter zanotował aż 40% spadek. Dużo użytkowników zauważa też, że te automatyczne odpowiedzi mają i tak więcej sensu niż większość wypowiedzi samego Muska. Rolnictwo, proszę Państwa, jak wiadomo, pisowcy z jajami to za wiele wspólnego nie mają, chociaż niezłe jaja tam w rządzie i partii są, no ale jak ma się Janusza Kowalskiego za kolegę, no to jakby, że mogło być inaczej. W Jesionce parę dni temu odbyło się piąte forum rolnicze, na którym zjawił się sam minister rolnictwa Henryk Kowalczyk. Szczerze mówiąc, nie miałem pojęcia, że taki ktoś istnieje, oraz paru wiceministrów rolnictwa z innych państw, jak Czechy czy Litwa. W trakcie panelu dyskusyjnego dotyczącego wspólnej polityki rolnej głos zabrali sami Polacy. W trakcie przemówienia pana ministra kilku z nich wstało i pana ministra obrzuciło jajkami, krzycząc, że ten nie ma prawa głosu. No jak dzieci zupełnie. Znaczy, że dzieci nie mają prawa głosu, a nie, że obrzucali jajkami jak dzieci. No, dobrze go tam tymi jajkami potraktowali. To było bardzo dojrzałe akurat, proszę Państwa. Nie wiem, czy to prawda, ale ponoć żadne jajko w pana ministra akurat nie trafiło, więc wielka szkoda. No należy jeszcze poćwiczyć. Wychodzi na to, że rolnicy powolutku czują się przez PiS, jakby to, jak to ładnie powiedzieć, no wiecie, no jak to, nie wiem, pomocy. Dziś zachęcę Państwa do wsparcia zbiórki na rzecz budowy domu dla skrzywdzonych zwierzaków. Chodzi o budowę prawdziwego domu dla niechcianych, bezdomnych czy skrzywdzonych zwierząt, takiego, w którym każde będzie kochane i może poczuć się wreszcie jak w prawdziwym domu. Taki właśnie wspaniały dom powstaje rękami wolontariuszy we Wrocławiu i myślę, że będzie dosko, jak wspólnie pomożemy go wybudować. Link do zbiórki jak zawsze zamieszczam w opisie odcinka. Wybory, proszę Państwa, tuż, tuż. Politycy jeżdżą po Polsce i opowiadają jakieś dyrdy małe, byleby tylko kupić sobie nasze głosy. Platforma wysłała Rudego, żeby opowiadał Polakom o tym, że jak on wygra, no to będziemy mogli sobie brać kredyty 0% na mieszkania. Nawet jest taki plakat, na którym jest twarz Tuska, hasło 0% na twoje pierwsze mieszkanie i jego podpis, tylko taki jakby się w długopisie wkład skończył, albo jakby on sam do końca nie był przekonany, czy chce się w ogóle pod tym podpisywać. PiS wypuścił natomiast w świat Błaszczaka, swojego superbohatera, czy Morawieckiego, żeby gadali na Tuska, no i zaprezentowali też program dla polskiej wsi, który, jak już wiemy z dzisiejszego odcinka, no raczej mógł części rolników do gustu nie przypaść, skoro zdecydowali się obrzucić pisowców jajkami. Lewica, proszę Państwa, wiadomo, opowiada, że leki dla seniorów będą po 5 zł i planują wybudować 300 tysięcy mieszkań, dzięki czemu będą tańsze i dostępne dla każdego. No to akurat widzę tak. Jak się politycy oprócz zdrowia czy bezpieczeństwa jeszcze wezmą za mieszkania, no to będzie brzydko, drogo, ale za to beznadziejnie. No tak jak służba zdrowia. Polska 2050 obiecuje czystą i punktualną kolej w każdym powiecie, no <laughs> na pewno.
PSL też jeździ po Polsce, ale to akurat nikogo nie interesuje. Skrajna prawica również ruszyła w kraj, proszę Państwa, i obiecuje, że jak osiągną wynik dwucyfrowy, to Grzegorz Braun pokaże na żywo w telewizji pośladki. <laughs> Przysięgam, no tak było, poważnie. Ale, szanowni Państwo, co na ten temat, na temat tych wszystkich obietnic mają do powiedzenia sami Polacy, czyli my, naród wybrany. Okazuje się, że same obietnice uważamy za całkiem wpytkę i że klawe są to pomysły, ale na całe szczęście oceniamy je też realistycznie. No i tak, proszę Państwa, z sondażu Instytutu Badań Pollster wynika, że Polacy generalnie w te wszystkie dyrdymały na całe szczęście nie wierzą. Aż 65% badanych nie wierzy, że Jarosław Kaczyński spełni obietnice wyborcze PiSu i jeszcze więcej badanych, bo aż 73% nie wierzy, że Donald Tusk którąkolwiek ze swoich obietnic spełni. Ja, proszę Państwa, nawet ja gdzieś tam i wierzę, że tam im się uda spełnić te obietnice, jeżeli wygrają. Tylko często trudno mi zaufać, że to dobrze. Jak to mówią, dwa razy obiecać to jak raz dać, panie Braun. I to już wszystko na dzisiaj, szanowni Państwo. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Kto nie oglądał, ten ma zepsute pomidory w kuchni. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania i komentowania i przypominam o wyzwaniu, jakie przed Wami postawiłem. Jak dobiję na Instagramie moim, czyli koncie Orlos Antos, do 8000 obserwujących, to tu na YouTubie zrobimy sobie solidne Q&A. A teraz już nie witam, a żegnam Państwa bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.